Hej, KrzemykM, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w WOT. W dzisiejszym odcinku wam przedstawię czołg ciężki piątego tieru, czyli KW1 oraz moją bitwę, którą na nim stoczyłem. Czołg ten odkupiłem ostatnio, ponieważ musiałem przejść do czołgu T-150. Jeśli chodzi o czołg, jest to czołg piątego tieru. Ciężki pierwszy, ciężki czołg właśnie w radzieckim drzewku. Mam na nim założone działo, miałem, teraz już nie mam. Miałem na nim założone działo 85. I tak, najpierw, teraz będzie troszkę nudna część w ogóle tej bitwy, dlatego najpierw może opowiem coś o tym czołgu. Nie, sprawy ogólne. A więc tak, jeśli chodzi, to jest po pierwsze, to pytało mnie parę osób o mody. Mody są tam niżej zamieszczone w filmiku, pod filmikiem. Pierwszy mod, no to jest mod na garaż wiosenny oraz na celownik. Są to mody od Scoobanego, dlatego podam link do jego filmiku, żebyście obejrzeli, dali może subskrypcję, jak wam się spodoba. Mody jeszcze jakie mam, no to mam oczywiście licznik damage'u. Jest to i zoom, no to te mody akurat mam od NewMultik2. I jeszcze mam parę takich modów w stylu drzewka i tego typu mody. To te mody właśnie znajdziecie na stronie podanej niżej. Co jeszcze? Tak. Klan Plus rekrutuje osoby mające 8 tier lub artylerię 5 tieru. Zapraszamy serdecznie. Dalej. Co jeszcze miałem powiedzieć? Jeśli chodzi o nagrywanie filmów. Nie wychodzi mi zbytnia dobra jakość oraz moja dykcja nie jest za specjalna. Jednak podoba mi się to nagrywanie, dlatego będę nagrywał. Jeśli ktoś napisze, to będę pomagał, tłumaczył. Po prostu lubię to robić i dlatego. Jeśli ktoś nie będzie czegoś rozumiał, to wytłumaczę. Jeśli chodzi o mody i tego typu rzeczy, no to Nie no, o modach już mówiłem. A właśnie, jeśli ktoś już nie będzie wiedział, jak zainstalować modów, to też już mówię od razu. Najpierw wchodzimy w plik, gdzie mamy zapisaną grę i tam jest taki plik res mod. No i klikamy na niego i tam przeważnie jest napisane 8.3, zależy jaki mamy patch, 8.3, 8.4, jeśli będzie, to właśnie pojawi się. No i klikamy na tamten patch, no i mamy przypuśćmy jakiś mod z garażem. No i bierzemy tą paczkę z modem, umieszczamy ją w tym pliku, wypakowywujemy ją. Jeśli zobaczymy, że będzie na paczce pisało 8.3, to znaczy, że już mamy to, dlatego wchodzimy w plik 8.3. Po prostu jeśli mamy ten garaż i wypakuje nam się plik i będzie od razu pisało GUI, to zostawiamy. Jeśli tylko będzie jakiś plik taki w stylu DDS czy coś w tym stylu, bierzemy GUI, robimy, znaczy folder GUI, w folderze GUI robimy folder flash, F L A S H E i w folderze flash wklejamy nasz mod. Jeśli chodzi o to, no to pewno większość z Was i tak umie odkrywać modów, albo jest o wiele więcej poradników, ja tylko tak pobieżnie powiedziałem. No już tutaj widzicie, że prawie kończy bitwa, już prawie przegrywamy. Tutaj zbiłem 2 kile. Zaraz chyba będzie szósty bodajże. Na pewno będzie 6, jak nie więcej. No i co jeszcze? Może troszkę o czołgu. KW1 jest to właśnie, jak już mówiłem, czołg ciężki. Jest on bardzo wolny, jednak jego działko jest naprawdę według mnie dość szybko strzelne i damage setka, no to nie jest zły, z penetracją nawet. I twardość pancerza, że praktycznie czołgi pierwszego, trzeciego, czwartego tieru to trudno im się przebić. Piąte niektóre, ale mają też problemy. Chyba że są jakieś czołgi po prostu z super penetracją. Ale większość to przeważnie. Jeśli chodzi o gdzie trzeba strzelać w KW1, to na pewno dolną płytę. Drugi to jest taki karabinek maszynowy koło właśnie czołgu. Czy kantujemy się KW1? Szczerze chyba tak, ale dokładnie nie jestem pewien, ja nie chcę skłamać.
Tak, obiecałem sobie, że ten filmik będzie bardziej profesjonalny. Ostatni z KW5 nie był za specjalny. I mówię po pierwsze, tamta bitwa była po prostu, bo długo nie nagrywałem filmików, więc chciałem po prostu już wsadzić, żeby wrzucić filmik, żeby zobaczyć, czy będzie działało. Jakość też nie jest za specjalna, nic na to nie poradzę, nie umiem zrobić lepszej. Jeszcze może, nie wiem. Polecam wam teraz youtuberów, jakich grają w World of Tanks, a lubicie oglądać. To jest na pewno tak. Fajabb. Drugim youtuberem jest Skubany i NewMultik2, czyli NewMulti Show. Są to moi ulubieni youtuberzy, którzy nagrywają World of Tanks. A jeśli chodzi o innych, no to nie wiem. Zrobię specjalny odcinek. Wirgliusza też lubię bardzo, tylko że nie nagrywa wota. Co jeszcze? Nie wiem. Tak, no jak widzicie, próbowałem tutaj strzelić w karabinek, jednak oczywiście KW1 się skantował. Tutaj nie wiem, dlaczego dingnąłem. No i to był piękny moment, kolejny kill, wracam. Już mam 6 killi. Pięknie, już specjalista jest. No i co mnie tutaj zdenerwowało, ponieważ gdyby ten Churchill padł, to bym mógł mieć kabanowe i stalową ścianę, jednak stalową ścianę zabrał mi Churchill mimo 14 otrzymanych strzałów, on dostał chyba 22, ale nie martwmy się o to. Co jeszcze? Tak, no. Tutaj już zbiłem tą PZ-kę, już powiem, że zbiłem ją. Już mam 7 kili. Będzie 8. Jeśli chodzi o może zarys historyczny czołgu KW1. Czołg KW1 no to był no jeden z ważniejszych czołgów, który trzeba naprawdę troszkę poznać jego historię, ponieważ to był czołg radziecki, który naprawdę występował podczas II wojny światowej i to tak naprawdę Rosjanie tylko na nich praktycznie się chyba opierali. Nie wiem, może ktoś mnie pomyli, T-34 też było, no ale... No i tu był ostatni frag, mój rekord, 9 fragów, piękna bitwa. Tak, to już byłoby na tyle, a więc trzymajcie się ciepło, cześć!